Super! Dziś są moje urodziny.
Idzie tort!
Wow, jest taki ładny! Dziękuję, mamusiu. Czas pomyśleć życzenie. Mam nadzieję, że się spełni.
Musisz tylko uwierzyć z całego serca, skarbie.
Życzę sobie gigantycznego różowego jednorożca. Proszę.
O.
Nie zdążyłam zdmuchnąć świeczek.
Huh?
Tego nie było na mojej liście życzeń.
Oh.
Co za słodkie maleństwo. Szukasz rodziny? Możesz zostać z nami.
What?
Lalilu, pomożesz temu dziecku dorosnąć?
Hey.
Tada! <laughs> Cześć!
Cześć, skarbie. Chodź ze mną. Przymierz małą czapeczkę, ozdób tasiemką, przyklej logo i mały kombinezon. Nunchaki, specjalnie dla ciebie. Cappuccino Assassino, jesteś gotowa?
Tak, mamo.
Dzięki, Lalilu, musimy już iść. To jest teraz twój nowy dom. Cappuccino, poznaj swoją siostrę.
Siostra, co?
Idźcie się razem pobawić. Będę w kuchni. Czy masz brata lub siostrę? Napisz w komentarzu.
Aha.
Niedługo wrócę. Bądźcie grzeczne.
<laughs>
No dobrze.
Daj mi rękę. Nauczę cię baletu. Piruet. Dasz radę? Nie jestem zainteresowana. Czym się interesujesz?
Huh?
Karate. Hadzia! To sztuka walki. Może nie? O, masz powietrze! Juhu! Rzut kobry! Widziałaś to? O, chyba utknęłam. Pomocy! Co ja mam zrobić? Trzymaj się, nadchodzę! Zostaw 5 gwiazdek w komentarzach, by mnie uratować! Czego mogę użyć? O, poduszki! Siostro, skacz! Złapię cię, złapię! Nie! Jestem tutaj! Tak, udało się! Dziękuję. Rozejm? Rozejm. Pobawimy się razem? To moja ulubiona lalka. Proszę bardzo. Dziękuję.
Czy możesz pomóc w tworzeniu małych krzesełek? Weź słomkę. Jeszcze kilka. Potnij je. Sklej razem. Dodaj miękką poduszkę.
Ta jest moja, moja!
Ruszajmy do parku wodnego.
Uwielbiam się opalać. O, jest tak gorąco. Co to jest? O, basen? Chcę popływać. To będzie fajne. Adzia! Woda jest taka ciepła.
Huh.
Ej, przestań chlapać. Jestem cała mokra. A!
Ręce do góry! <laughs> Pomóż mi! Nie uciekniesz! Nie!
Wstać, dziewczęta! Nie wolno się tu bawić. Żadnego hałasu, żadnego biegania, żadnego chlapania.
No dobrze, przestaniemy.
Moja praca jest skończona. Czas na relaks.
Widziałaś jego napój? To koktajl bananowy. <laughs> Mam pomysł. Znalazłam słomki. No to je połączmy. Spróbuj. Pyszne.
Gdzie jest mój napój? Hej, to wasza sprawka? Twoje dzieci mają zakaz wstępu do parku wodnego.
Dziewczyny, co to za zachowanie? Macie szlaban. Przykro nam, mamo.
O, moje maleństwa. No dobrze, gdy dorośniecie, te głupie rzeczy u was przeminą.
Czy wasi rodzice kiedyś was zbesztali? Dajcie znać w komentarzu. Ja pierwsza. Lalilu chce dorosnąć.
Lalikadabra!
Oh.
Gdzie jest mój strój? Gdzie moja czapeczka? Weź paczkę.
Huh?
Co jest w środku? Zobaczmy. Lalilu, pomóż mi. Daj mi to. Gotowe. Dodaj sznurek do spodni. Ozdób wstążką. Wyszczotkuj loki. Wspaniale. Załóż czapkę. Dziękuję, Lalilu.
Assassino, już czas. Trening zaraz się zacznie. Ile tu balerin? Tak właśnie powiedział.
Uh-huh.
O, ale się denerwuję.
No, ile jeszcze?
A co jeśli nie damy rady?
Dziewczęta, zajmijcie miejsca.
Patrz, to nasz trener.
Huh.
Wszystkie rozgrzane?
Tak, panno White.
Uh-huh.
Zobaczmy. Cappuccino, co się z tobą dzieje?
Ja.
Podejdź do poręczy, sprawdzimy twoją elastyczność. Pokażcie mi szpagaty.
Tak, proszę pani. Łatwizna. O nie. Zaczynamy. I... gotowe!
Dobra robota. Oto naklejka z gwiazdką. Brawo, Cappuccino.
Tak, udało się.
Twoja kolej, Assassino. Czego ty tam chciałaś?
Huh.
Pokaż, czy jesteś rozciągnięta. Ha, łatwe. Au, moja noga! Zejdź mi z drogi! Pomocy!
Assassino, nie!
Potrzebuję lekarza. Ja też. Może być dla ciebie lepsze miejsce. Zajęcia karate?
Huh?
Co myślisz, Lalilu? Wszystkie drzwi są dla ciebie otwarte. Wybierz literę. Odetnij nadmiar. Umieść na tkaninie. Obrysuj kontur.
Zszyj ręcznie. Czas przymierzyć. Gotowe. O, potrzebuję paska. Proszę bardzo. Dziękuję, Lalilu. Wow, tu jest fajnie. Ale nigdy naprawdę nie uprawiałam karate.
Assassino! Możesz to zrobić, wierzę w ciebie.
Dzięki, siostro. A, głęboki oddech. Mogę to zrobić. Fiona, jestem gotowa. Assassino to twój przeciwnik, Harry.
Czy Assassino może pokonać chłopca? O, su!
Hej, co robisz? <laughs> Walczyć z dziewczyną, mowy nie ma. Nie boisz się złamać paznokcia?
Myśli, że jestem słaba?
Kochanie, weszłaś do niewłaściwego dojo.
Co ty powiedziałeś o mojej siostrze? Na co się gapisz?
Ona jest ładna.
Nie słyszałeś, co mówię?
Ona mówi do mnie. O, knockout. To ciężki przypadek. Zwycięzcą meczu jest Cappuccino Assassino.
Jej! Moja siostra jest naj...
Ballerino Cappuccino. Pójdziemy na randkę?
Zastanowię się nad tym.
Czy Ballerina Cappuccina powinna iść ze mną na randkę? Napisz w komentarzu. Cappuccino, wyjdź! O, ona nie słyszy. O, kamień. Cappuccino!
A co to było? Czy ktoś mnie wołał? Harry, czy to ty?
Cześć!
Chwila, schodzę. Wow, idę na randkę. Czas poprawić makijaż. Mama?
Ballerino Cappuccino, nie wolno ci iść na randki.
To niesprawiedliwe. Jestem już dorosła.
Nie płacz, siostrzyczko, mam pomysł. Lalilu potrzebuje przebrania. No dobrze. Weź okulary. Przymierz. Ha, teraz mnie nie rozpozna. Przyklej wąsy. Dodaj stylową torbę. Doskonale. Załóż plakietkę z imieniem. Idę ratować siostrę. Muszę się spieszyć. O nie, znowu się rozciągam. O. Gdzie jest moja walizeczka? Tak? Ehem, otwieraj.
Kto tam jest?
Dzień dobry, jestem sprzedawcą.
Jak mogę ci pomóc?
Panienko, to najnowsza moda kuchenna. Chcesz rzucić okiem?
O, piękne. Muszę działać szybko. A ja! Jejciu.
Chwileczkę, czy to... Chcesz zniżkę? Dla ciebie jest za darmo.
To okazja, dziękuję.
Do widzenia. Czas uciekać.
Tak, udało się.
O, moja miłości. Assassino! Siostro, dziękuję za pomoc. Pamiętasz Harry'ego? Mojego chłopaka?
A, nikt mnie nie lubi.
Nie płacz.
Przy okazji, to mój brat. Cześć wszystkim. Ma na imię Tom. Miło cię poznać, piękna. Chodźmy do kina.
Yes!
Już wkrótce się zacznie. Idziemy! Poproszę 4 bilety.
I popcorn.
Proszę bardzo. O, dziękuję. Mamy wszystko. Wchodzimy?
<laughs>
Tak, chodźmy.
Witam pana.
Bilety proszę. Miłego seansu.
Dziękuję.
Daj spokój, Tom. Ha? Tylko brainroty mogą wejść do środka. Nie macie wstępu. Co my zrobimy?
O nie, Lalilu!
Bez obaw. Weź deskę. Zrób opaskę. Owiń wokół ramienia. I nóg. Gotowe. Czegoś brakuje. Weź to. Tung tung sahur, a co ze mną? Kim będę? Nie martw się, mam pewien pomysł. Chcesz przymierzyć? Tralalelo, tralala. Czas na transformację. Super, mogę iść? Zaczekaj, nie zapomnij tenisówek. Szybko. Poczekaj na mnie. No i teraz możemy? O, panowie, zapraszam.
Dzięki, brachu. Gdzie są chłopcy?
Patrz. Dziewczyny!
Hey!
Przepraszam, przechodzę.
Czy już się zaczęło?
A, w samą porę. Może popcornu? Ups.
O, mi amore. O, co się stało?
Huh?
Gdzie jest film?
Czy myślisz o tym, co ja?
Aha.
Mhm.
Proszę o uwagę.
Wystąpimy dla was. Skacz! Tada!
Hajja! I hop! Spróbuj mnie naśladować. Wirowy ruch! A teraz nunchaki. Łup! O!
Hey!
Przepraszam. Mam dość. Mnie się podobało.
Dziękuję.
Są po prostu niesamowite. Assassino, chciałem powiedzieć...
Ballerino Cappuccino.
Wyjdziecie za nas?
Wow!
Ale
My najpierw musimy dorosnąć. Biegnijmy do Lalilu.
zaczekamy na was.
Super, jesteśmy już dorosłe.
Wow!
Co za piękna sukienka. Ja też chcę. Lalilu.
Hey!
Mówisz, masz. Chodź ze mną.
Lali kadabra! O, mowy nie ma, to jest zbyt zwykłe. To może ta tkanina? Nie. A ta? Tak. Gotowe. Dodaj trochę koronki. Załóż kolczyki. Czuję się jak księżniczka. A ja! Skarbie nunchaki dziś zostaną w domu. Zamiast tego weź ten bukiet. Dziękuję.
Możemy już iść?
Tak.
Cześć wszystkim! Ha, znaleźli muszki.
Wow, piękne dziewczyny, chodźcie do nas.
Leci w twoją stronę.
Ty pierwsza. Juhu! Mam cię. Rządzisz, Tom. Kocham cię. A ja kocham ciebie.
O!
Złapałem.
Świetna praca zespołowa.
Gdzie jest wasza mama? O?
O nie, nie przyszła?
Nie płacz, może się spóźni. Idę, idę! A, samochód!
Zium!
O, nie mogę się ruszyć. Jest w niebezpieczeństwie.
Mamusiu!
Dziewczyny, ostrożnie! Podrzucę cię. No dalej.
Uh-huh.
A ja!
Szybko!
Z drogi! O! Nadchodzi miękkie lądowanie.
Mam ją!
Było
Blisko. O, moje słodkie. Przytulcie mnie, kochane. To było takie miłe. Możecie pocałować ukochanych. Jej! Jestem szczęśliwy, kochanie. Wow! Będziemy rodzicami?
Dzieciaczki!
Lalilu, potrzebujemy tortu ujawniającego płeć. No dobrze. Pomożesz mi to zrobić? Weź piasek kinetyczny. Rzuć na deskę. Gotowe. Wybierz kolor. Różowy, zielony, fioletowy. Napełnij formę. Weź mały kwiatek. Doskonale. Udekoruj ciasto. To pomoże ujawnić płeć dzieci. Proszę bardzo.
Wow, wygląda słodko. Nie mogę się doczekać, by dowiedzieć się, kto jest w brzuszku. Przyniesiesz kubki?
Uh-huh.
Zaczynamy.
Zróbmy to. Jak myślisz, kto to będzie? Daj niebieskie serca w komentarzach, jeśli to chłopiec.
Albo różowe, jeśli dziewczynka.
Uh-huh.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Zaczynajmy.
To dziewczynka. Jestem taki szczęśliwy.
Gratulacje. Ja trochę się denerwuję.
Zrobimy to razem. Daj mi dłoń.
I... Też mamy dziewczynkę. Na zdrówko, siostro. Jej! Chcesz posłuchać historii naszych dzieci? Subskrybuj kanał, naciśnij przycisk lubię to i przejdź do następnego filmiku.